Cześć, witam Was bardzo serdecznie z łowiska MatchPro Fishing Arena. Dzisiaj jesteśmy na małym stawie, bowiem na dużym stawie odbywa się finał MatchPro Freestyle Carp Masters. Dzisiaj jesienne łowienie, bowiem mamy połowę września. Do łowienia przygotowałem sobie dwie wędki do metody. Moja taktyka to jest dalsza linia, dwa punkty. Jeden punkt będzie na słodko, drugi będzie na śmierdząco. W kuwetach pellet dark, a będziemy dipować go, tak jak już wspomniałem na początku, albo słodkimi sprayami, smokami, albo śmierdzącymi smokami i sprayami. No i przede wszystkim też tutaj, jak widzicie, jest fajna sceneria, są trzcinki, to za trzcinami też sobie nęcę dwa punkty, lewy punkt peletem, prawy kukurydzą i zobaczymy, później będziemy w trakcie łowienia średnio co pół godziny sprawdzać, czy ryba już podeszła, czy nie podeszła. Dlaczego słodko śmierdząco? Bo chciałbym o tej porze przekonać się, co działa na method feeder na łowiskach komercyjnych. Wiadomo, method feeder kojarzy nam się przede wszystkim z łowiskami komercyjnymi. Dlaczego łowiska komercyjne wybieramy? Bo jedziemy przede wszystkim fajnie połowić. Mamy gwarancję, że jest ryba, ale ta ryba nie zawsze bierze. Trzeba często nieraz znaleźć sposób na tą rybę, szczególnie na łowiskach, które są przełowione, gdzie jest ta duża presja zarówno zawodnicza i gdzie dużo łowi wędkarzy po prostu amatorsko nieuczestniczących w zawodach wędkarskich. To tyle. Zapraszam do oglądania i do subskrybowania kanału. Do zobaczenia w trakcie wędkowania. Jesteśmy po niecałej godzinie łowienia. Ogólnie dzisiaj zauważyłem, w pierwszej godzinie ciężko jest o rybę. Jak na razie mam jednego karasia takiego za 450-500 gram. Bardzo fajny karaś. Jak na razie trzeba pokombinować. Czekam na te ryby. Mam nadzieję, że któraś linia po prostu odpali. Pierwszy raz w ogóle jestem na małym stawie, łowię i trzeba pomyśleć, trzeba pokombinować. Jak na razie czekam, wydłużam, przy każdym rzucie wydłużam czas zestawu w wodzie. Teraz już jestem ten zestaw, który wyciągnąłem, leżał około 13 minut. Średnio wydłużam czas rzutu o 2-3 minuty. Czekam na branie, nie ma, zwijam, zmieniam przynętę, rzucam dalej i czekam i wydłużam czas o 2 minuty. Sądzę, że to jest najlepszy sposób, jeśli chodzi o jesienny method feeder, wyczekiwania sposobu łowienia ryby. Jedziemy dalej.
Teraz założymy niezawodne duo mango, czyli naszego waftersika akurat w wersji 6D. To jest w wersji 8 mm. Zobaczcie, nabiłem go w sposób tradycyjny. Możemy go nabijać po ukosie w taki sposób. Tak, co nam daje taka kostka, że możemy różne warianty robić. Czyli ja zrobię wariant taki, że wbiłem w bok, delikatnie oszkrobię, czyli mamy nieforemny kształt. Często wędkarze wiedzą, którzy łowią na method feeder, że wystarczy niewielkie oskubanie waftersa, już praktycznie otwiera nam wodę, ryba reaguje przede wszystkim na kształt, na zapach. Ja twierdzę, że w trzeciej kolejności reaguje na kolor, ale to w zależności od głębokości wody, od naświetlenia, od kątu padania słońca i przede wszystkim zmiana kształtu już nieraz jest coś nowego dla ryby i ryba z zainteresowaniem po prostu pobiera. Tak jak już wspomniałem na początku, przygotowałem sobie miks zanętowy sam, ale żeby wygrubić coś zostało na dnie, to używam peletu czwórki, Darka akurat, i kładę 2-3 ziarenka kukurydzy. Powiem Wam, fajnie to kontrastuje z przynętą. Dobra, no i już mamy nabity podajnik, za chwilę po prostu on trafi do wody. Minął odpowiedni czas, 15 minut i będziemy wyciągać zestaw i w to miejsce pójdzie po prostu podajnik z inną przynętą na bagnecie. Budujemy sobie w międzyczasie dwie linie za trzcinami. Tutaj po prawej stronie szczelam kukurydzą po 5-6 ziarenek. Takie 2-3 serie procą. No tu już dałem troszkę więcej. I drugie łowisko buduję sobie, szczelając tam pelet. To jest pelet czwóreczka. Takie małe mieszki, ale dosyć pełne. Dwa mieszki i wystarczy. I co 15 minut będziemy sprawdzać. Czyli wrzucimy, wyciągniemy, wrzucimy na te 5-10 minut. Będzie branie, będzie fajnie, nie będzie brania, to znak, że jeszcze ryba nie weszła. No i czekamy.
Wow. Lovely day, lovely fish. Jesteśmy już po 2 godzinach łowienia. Jak na razie było jedno branie z Marcina, z lewej strony, gdzie strzelam peletem drobnym. I na duo mango było branie, ale niestety, jak mogliście zauważyć, to był hol zakończony pechem, bowiem przypon szczelił. No tutaj od trzciny się przetarł. Teraz co będziemy robić? Teraz założymy sobie waftersa pomarańczowego. Później udało się dołowić karpia na metodę z tej linii dalszej. Linia na słodko dała mi właśnie tego karpia w granicach 2,5-3 kg, tak go oceniam. No pogoda, jak widzicie, jest nie najlepsza, raz jest pochmurno, raz słońce przebija, wieje na zbiorniku. Zakładam pomarańczowego waftersa. Robię mieszankę miksa z peletem czwórką. Daję po prostu większe kąski, żeby to się fajnie tam zatrzymało, tą rybę mogło przytrzymać. Karp wziął na słodko. Nabijamy podajnik. Poczęstujemy go ananaskiem. No i rzucamy na około 16 metr, bardziej na prawo, czyli na tą linię słodką. No i czekamy na brania. No i trzeba czekać bardzo długo na brania, między 15 a 20 minut. W takim czasie miałem branie tego karpia. No ciężko mi powiedzieć, jaki jest czas, bo jak na razie miałem branie z daleka tego karpia po takim czasie i z bliskiej linii peletowej też miałem w podobnym czasie. To już jakąś odpowiedź mam na dzisiejsze łowienie, na to jesienne łowienie, że trzeba po prostu, jak jeżeli brania na łowisku komercyjnym nie ma do 5-7 minut, trzeba po prostu zostawić zestaw w wodzie, długo czekać na to branie. Jeżeli nie ma, to sukcesywnie co minutę, co dwie, co trzy przerzucać, dodawać czas i wtedy przerzucać o ten dłuższy czas. W międzyczasie, czekając na to branie, no to uzbrajam sobie drugą wędkę w przynętę, dostosowuję przynętę do pory dnia, czyli jest pochmurnie, jest godzina południowa, to myślę, że o tej porze bardzo fajnie sprawdzałby się jaskrawy wafters. Weźmiemy sobie żółtego, naszą słodką kukurydzę, taki żółty, troszkę ciemny, taki żółty i nabijamy, czyli zanęta, Ubite. I tutaj miks grubszych ziaren peletu z zanętą. Tak jak powiedziałem, żeby to przytrzymało tą rybę, która mam nadzieję, jak wpłynie w nasze łowisko, to już tam po prostu zagości. Bo wiadomo, że samą zanętą ryby nie przytrzymamy w łowisku. No muszą być jakieś te grubsze kąski. Zobaczcie, jak to się fajnie prezentuje. Jest tutaj żółty wafter z ziarenko kukurydzy, kilka ziaren peletu pod spodem, miks zanętowy. No i tak łowię. Łowiąc na marginie, czyli na bliskiej linii, warto zwrócić uwagę na taki drobny, ale bardzo istotny szczegół. Przede wszystkim żyłka musi być bardzo luźna, żeby te karpie wpływające w łowisko po prostu czuły się swobodnie, żeby płetwami nie wyczuwały żyłki, żeby przy otarciach po prostu jak ryba zahaczy żyłkę, poczuje choć minimalny opór, ona po prostu się płoszy, żeby czuła się bezpiecznie. Żyłka nawet niech będzie ten balon na wodzie, ale po prostu żeby ryba spokojnie po prostu sobie pływała. Żyłka luźno, tu delikatnie jak tu zahacza o feeder arma, to napinamy, żeby nam podczas brania żyłka się o żaden element nie zahaczyła, żeby nie stracić po prostu zestawu. I tyle. No i czekamy na branie. Tu trzeba być przede wszystkim cierpliwym. Jak już ryba wejdzie, to przede wszystkim trzeba być cierpliwym i ją systematycznie po każdej rybie po prostu donęcić. Jest odjazd, ręką rzucić po prostu towar, czy kukurydza, czy ten pelet i po prostu dać rybie odpłynąć i rzucić kontrolnie albo odpocząć. To już zależy, jaki ten czas jest brań w marginie. Jeżeli jest krótszy czas, skraca się, to znaczy, że jest coraz więcej tej ryby, można śmiało, śmiało odławiać. Jeżeli widzimy, że ten czas między braniami się wydłuża, trzeba trochę dosypać i zostawić, dać odpocząć temu łowisku. Czas mego wędkowania dobiegł końca. Po niecałych 5 godzinach przyszedł moment wyciągnięcia siatki. Jeśli chodzi o moje założenia, nie do końca się sprawdziły, bowiem zarówno prawa strona linia gdzie były dipy słodkie, zarówno lewa strona, gdzie były dipy śmierdzące. Po prostu dały mi porówno ryb, po 4 karpie. Dwa karpie złowiłem tutaj z margina z jednej strony, spod linii. No i też karasie, które też są w siatce, również były z bliskiej linii. Co mogę powiedzieć, jakie dipy używałem? O, używałem dipy, już Wam pokazuję, na pewno smoki i szoty. Tutaj mam odłożone. Przede wszystkim jeśli chodzi o smoki, to używałem czosnek oraz słodką kukurydzę. A jeśli chodzi o szoty, spray szoty, używałem fluo squida oraz używałem ananas. Dlaczego używałem spray shota? Według mnie to jest atomizer bardzo niedoceniany przez wędkarzy. Nasze szoty przede wszystkim nie barwią przynęt. Spryskując czy to podajnik, czy koszyczek do federa klasycznego, czy przynętę, robaki, kukurydzę, pellet, przede wszystkim nie zabarwiamy, nie koloryzujemy, nie nadajemy przynęcie nowego koloru, ale nadajemy inny smak. Czyli możemy mieć kukurydzę z zapachem na przykład ochotki, bądź dopalić ją słodką kukurydzą. Robaki, ochotkę możemy podkręcić dodatkowym dipem, aromatem ochotki. Warto skorzystać z tych shotów, są naprawdę rewelacyjne, bardzo dobrze się sprawdzają, tylko po prostu trzeba spróbować a efekty same przyjdą. To co? Wyciągamy siatkę i będziemy za chwilę, widzimy się z matą, z rybami. Tak się prezentuje mój urobek z dnia łowienia. Niecałe 5 godzin. Karasie, karpie. Powiem Wam, warto o tej porze udawać się nad wodę, testować, sprawdzać, bo siedząc w domu <laughs> niczego się nie dowiemy, będziemy tylko teoretykami, a wędkarstwo to czysta praktyka. No i przede wszystkim pamiętajcie, że wędkarstwo ma nas bawić, mamy się wędkarstwem bawić, nie spinać się nad wodą. I do zobaczenia na następnym filmie i życzę Wam udanej jesieni wędkarskiej. Trzymajcie się. Pozdro. Yo!